Paweł Brandys po wygranym ekscytującym pojedynku. Proszę mi się wytłumaczyć, co to znaczy, że wywiady przed przynoszą pecha. To na pewno nie ja.
Bardzo lubię wasz portal, ale w Olsztynie było jak było. Był wywiad przed walką, nie poszło. Wiem, że to trochę głupio tak zganiać, ale ja mam takie swoje rzeczy, które zawsze robię przed walką. Zawsze jem. No i tak akurat tym razem też tak było z wywiadem.
Rozumiem, że w takim razie królicza łapka zawsze w kieszeni.
Można tak powiedzieć.
Rozumiem. Michał Tomasik, czy sprawi ci problemy, czy wręcz odwrotnie?
Źle się rozgrzałem, zatkało mi od razu. Trochę walczyłem sam ze sobą, a nie przeciwnikiem. Jakby było dobrze, to myślę, że nie wyszłaby ta walka poza pierwszą rundę. A trochę się bałem przy, przyryzykować, przycisnąć, bo tak jak mówię, nie było tlenu w płucach w ogóle.
Właśnie miałem wrażenie, że rzeczywiście nie byłeś tak bardzo dynamiczny, jak, mia- jak masz to w zwyczaju, ale jest tak, jak mówisz. Powiedz mi, w pełni zgadzasz się z decyzją o zatrzymaniu pojedynku? Nie kwestionuję, tylko pytam, czy się zgadzasz.
No już wcześniej pokazywałem sędziemu. Jakby to była ulica, to gołe pięść mogłaby się to skończyć trochę inaczej. Dlatego myślę, że tutaj trzeba myśleć o zdrowiu. Chociaż z drugiej strony, jak ja bym tak dostał po głowie, też bym się nie poddał i też bym chciał, żeby to było jak najdłużej.
Rozumiem. Powiedz, jak zmienił się twój gameplan, twoje, końcówka twoich przygotowań względem y, zmiany rywala, tak?
Nie zmieniła się. Taki był plan. Niszczyć każdego, kto stanie na drodze, rozwijać się, bić się z coraz lepszymi zawodnikami. Zmiana akurat. Nie byłem z niej zadowolony, ale yy, nie było jakiejś dużej różnicy między tymi przeciwnikami, więc nie było problemu.
Rozumiem, to jest na koniec, to jest jakiś y, sposób, w jaki wygrałeś dzisiaj przed czasem, to jest jakiś taki sygnał dla, dla reszty kategorii wagowej w P L M M A?
E, myślę, że mój idol, który, no, na którym cały czas się wzoruję, powinien mi dać do myślenia. Tak jak tamta walka, tak ta walka. Myślę, że będę się starał każdą kończyć mniej więcej w podobny sposób.
Powiedziałeś twój idol, a kto jest, kto jest twoim idolem?
Oczywiście Wanderlei Silva, nieśmiertelny.
Okej, dobra, w takim razie gratuluję jeszcze raz wygranej, do zobaczenia jak najszybciej.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Dzięki.